Oświadczenie Rady Miejskiej w Giżycku z dnia 21 sierpnia 2014 roku. Na podstawie paragrafu 15 ust. 2 punkt 3 Statutu Miasta Giżycka Rada Miejska w Giżycku oświadcza, że negatywnie ocenia zamiar zbycia przez Zarząd Powiatu działek numery położonych w Giżycku przy ulicy Wodociągowej.
Jest to oświadczenie Rady Miejskiej w Giżycku z dnia 29 czerwca 2016 roku. Na podstawie paragrafu 15 ust. 2 punkt 3 Statutu Miasta Giżycko Rada Miejska w Giżycku oświadcza, że negatywnie ocenia zawieszenie odcinka położniczego z pododdziałem noworodkowym w Giżyckim Szpitalu.
W ocenie Rady zbycie powyższych nieruchomości w obecnej sytuacji jest niekorzystne dla interesów mieszkańców Giżycka i koliduje z potrzebą modernizacji i rozbudowy szpitala w przyszłości, która jest niezbędna ze względu na możliwość likwidacji lub znacznego ograniczenia zakresu usług świadczonych przez Giżycki Szpital.
W ocenie Rady zawieszenie powyższych oddziałów jest niekorzystne dla interesów mieszkańców Giżycka i koliduje z potrzebą zapewnienia podstawowej opieki medycznej, która jest niezbędna ze względu na możliwość likwidacji i znacznego ograniczenia zakresu usług świadczonych przez Szpital Giżycki. Rada Miasta zaleca burmistrzowi podjęcie działań w celu spowodowania odwieszenia przez Zarząd Powiatu wyżej wymienionego odcinka oddziału z pododdziałem oraz przygotowania propozycji zabezpieczenia potrzeb mieszkańców w zakresie ochrony zdrowia w przyszłości.
przez Zarząd Powiatu wyżej wymienionych działek
Takie oświadczenie chciałem, żebyśmy przegłosowali dzisiaj.
Proszę Państwa, chciałabym zakomunikować, czyli przekazać komunikat, że przyjęte przed chwilą oświadczenie jest niezgodne.
Bardzo Państwa proszę, dzisiaj jakiś taki duży hałas jest.
Nie jest zgodne z przepisami. Zadanie ochrony zdrowia nie jest zadaniem samorządu gminnego, tylko powiatowego. W związku z tym ja nie bardzo mam możliwości, a właściwie nie mam, żeby tutaj przygotować jakieś działania.
Dziękuję. Jesteśmy dalej w punkcie wolne wnioski, komunikaty, informacje przeniesione z punktu właściwie przedostatniego. Bardzo proszę, pan radny Ryszard Błoszko.
Skoro
Bardzo Państwa proszę o ciszę, jest dzisiaj dosyć duży chaos.
jako że ad vocem, to odnosi się do wypowiedzi pani burmistrz.
Proszę o skupienie się.
Otóż muszę panią zmartwić, ale artykuł 7 ustawy o samorządzie gminnym stanowi: zaspokajanie zbiorowych potrzeb wspólnoty należy do zadań własnych gminy. W szczególności zadania własne obejmują sprawy w punkcie 5 ochrony zdrowia. Poza tym musielibyśmy dokonać zmiany porządku obrad i wprowadzić punkt podjęcie przyjęcie oświadczenia. Czegoś takiego również nie ma. A więc takie wrzutki dla mnie są trochę mało przyjemne, krótko mówiąc. Stąd też moje takie zdenerwowanie z tej sytuacji. Tego się nie robi. To można było dać wczoraj. Ja bym sobie się zastanowił, ewentualnie puścił to mailem do wszystkich. Byłaby opinia prawna. Trzeba było to wprowadzić na początku, gdy była mowa o porządku, zgłosić jako punkt podjęcie oświadczenia czy stanowiska. Wtedy byśmy przeprowadzili, a nie teraz komunikaty, informacje, wolne wnioski.
Dziękuję. Jesteśmy dalej w punkcie wolne wnioski, komunikaty, informacje przeniesione z punktu właściwie przedostatniego. Bardzo proszę, pan radny Ryszard Błoszko.
Także nie przyjmuję tego oświadczenia i nie będę go poddawał pod głosowanie formalne.
Natomiast jestem troszeczkę zdumiony treścią tego oświadczenia. Rada Miejska zaleca. Ja przepraszam bardzo, to my jesteśmy radnymi i to my mamy radzić burmistrzowi.
Przepraszam bardzo, ale muszę przerwać.
Po prostu, tak jak w tym przypadku tego oświadczenia, naraża się pan po prostu na zarzut niekompetencji, niekompetencji, niekompetencji.